Dziś czuję się jak bohaterka serialu Alo, Alo i dziś nagrywam odcinek o trenczu, czyli klasycznym prochowcu, czyli idealnym, klasycznym płaszczu na wiosnę i jesień. Jak go nosić na trzy sposoby? Zobaczcie. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Monika Jurczyk, Osa Osobista, stylistka. Dzisiaj trencz. Dlaczego trencz? Dlatego, że to jest płaszcz, który pasuje po prostu do wszystkiego, więc można spokojnie uznać, że może się znaleźć w każdej garderobie. Ja oczywiście długo się zastanawiałam, czy ten kolor będzie dla mnie dobry, ponieważ sama jestem odcieniem typem srebrnym, więc ciepłe odcienie nie są dla mnie najlepsze. Natomiast ten ma taki kolor pomiędzy, więc myślę, że spokojnie się broni. W trenczu najważniejsza jest jakość. Im lepszy, tym lepiej. Nie ma co na tej jakości oszczędzać. Ja mam na sobie w tych stylizacjach klasyczny prochowiec polskiej marki Greenpoint, który muszę przyznać jest bardzo dobrze wykonany. Jeżeli ktoś ma ochotę zainwestować, to oczywiście najlepsze na świecie są trencze marki BURBERRY. I to właśnie marka BURBERRY wprowadziła je na rynek jako płaszcze nieprzemakalne na, no cóż, klasyczną angielską pogodę. Ja swój trencz zamówiłam dużo większy, ponieważ to jest rozmiar 44, a noszę rozmiar 36. Dlaczego? Dlatego, że akurat w tym sezonie bardzo modne są płaszcze za duże, płaszcze oversize, więc chciałam, żeby on wyglądał po prostu bardziej modowo. Natomiast jeżeli jesteście typem klasycznym, to po prostu wybierzcie swój rozmiar i powinno być ok. Jeśli chodzi o stylizację. Pierwsza stylizacja klasyk nad klasyki, czyli obcisła, jasna sukienka dzianinowa i do tego buty również polskiej marki Zurbano, buty zwierzęcy wzór. Kolejna rzecz, która nigdy nie wychodzi z mody. Moje mają chyba 2 lata, wyglądają nadal świetnie, są dobre jakościowo i z tym płaszczem robią z jednej strony bardzo kobiecy, bardzo elegancki, ale również seksowny look, dlatego że taki płaszcz, mimo że jest klasyczny, to mam wrażenie, że trochę puszcza do nas oko, jest taki lekko flirtujący. Można nie mieć również nic pod spodem przecież.
Sprawdzą nieliczni. Druga stylizacja, również elegancka, ale w wersji bardziej do pracy. Jeżeli musicie w pracy wyglądać elegancko. Nie chciałam tutaj pokazywać klasycznej białej koszuli, bo wydawało mi się, że z tym poradzicie sobie same najlepiej, więc do błyszczących spodni od garnituru dobrałam równie błyszczącą bluzkę, trochę w stylu piżamowym, szaro-musztardową. Bluzka jest trochę oversize, więc oczywiście wkładam ją w środek spodni. Do tego wspomniane już klasyczne szpilki i look do pracy jest gotowy. Tak jak mówię, jeżeli potrzebujecie czegoś bardziej dress code'owego, wystarczy bluzkę wymienić na białą koszulę. Może być znowu klasyczna, raczej przy ciele, może być męska oversize i też będzie wyglądała świetnie. Kolejna stylizacja, najwygodniejsza i w sumie najbardziej łamiąca schematy dotyczące klasycznego płaszcza, dlatego że tutaj mamy wielką, wielką różową bluzę z kapturem, moją ulubioną w tym sezonie. Wspaniała, miękka, duża, ciepła. Szczególnie, że wiosna nas niespecjalnie rozpieszcza, więc ona przydaje się na wiele różnych okazji. Bluza pod spód klasycznego płaszcza sprawi, że ten płaszcz już całkowicie przestaje być klasyczny i nagle staje się zupełnie nieoczywistym rozwiązaniem. Do tego po prostu dżinsy i adidasy. Modna torebka, moja ulubiona Chloe i w sumie jestem ubrana na każdą okazję i pokazuję Wam tę stylizację teraz w filmie, ale jeżeli miałybyśmy okazję spotkać się gdzieś na ulicy, to istnieje 50% <laughs> prawdopodobieństwo, że będę wyglądała właśnie tak. Oczywiście taki klasyczny prochowiec ma dużo więcej zastosowań niż tylko trzy. Te trzy to tylko wstęp i zachęcenie Was do tego, żebyście same eksperymentowały. Niektóre sylwetki mogą spróbować po prostu neonowego golfu pod spodem. Też będzie wspaniale. Co jeszcze? Zwierzęce wzory tutaj można dodać. Też by było ekstra. Długa, zwiewna sukienka, dopasowana kolorystycznie i na przykład białe trampki też wyglądałyby świetnie. To, co próbuję Wam przekazać w tym filmie, to to, że to jest płaszcz, który naprawdę można aranżować na miliony, miliony sposobów. Myślę, że nie bez powodu jest bestsellerem od wielu, wielu lat, tym bardziej, że właśnie związany paskiem jest bardziej kobiecy i sexy, rozwiązany, luźniejszy, robi się bardziej modowy i nonszalancki. Więc faktycznie jest to płaszcz, w którym możesz być taka, jaka chcesz. Mam nadzieję, że moje filmy Wam się podobają, więc bardzo proszę o łapkę w górę, o zasubskrybowanie, a ja będę sobie nagrywać dla Was dalej.